Cześć, ja nazywam się Maxplaier i witam was w kolejnym odcinku Dead Space 2. Kontynuujemy naszą przygodę. Oh! What? What the hell? Halo? Czy to był jakiś nowy potwór? Upewnię się, że nie wstaniecie. Wow, what the fuck. Okej, mamy ogniwko. Super. O! Ty kurde! O, fuck! Wow! To było dobre. O cholera, ile mam amunicji? Fuck, racja, muszę sprzedać schematy. Tylko muszę znaleźć sklep, w którym robiło się... Na V? Nie, na B, okej. Wszystko wiadomo. A, stacja zapisu. Warsztat. Wow! Oho! Wow! To jest nowość! M, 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 M. Okej, warsztat mnie prowadzi. What the fuck? A co to jest? Mogę tu wejść? Nie. What the fuck? Wow! Węzeł komunikacyjny? Co tu się dzieje? Okej, nie. O, tam jest warsztat. Jest! Widzę Oh fuck. What the fuck? Padaj! O, co to jest? A! Au! Holy shit! Oh! Fuck! Kosmici! O, au! Au! No, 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 no. O! What the fuck? Zostawcie mnie w spokoju! No, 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 no! No, no! No! A! Kosmici atakują! To! What the fuck? Oh.
What?
Isaac, you still alive?
Tak.
We can't talk. I think they're tracking our signals. Are the memories coming back to you? They're coming back to me. The good ones. And the bad ones. The more I remember, the more my head hurts. I keep seeing the symbols. Do you see the symbols too, Isaac? In him. I keep seeing his face. Shit, they found me.
What the fuck? Wow. O matko, co tu robią kosmici? Boże jedyny. Czy ty masz coś przy sobie, kolego? No, ale ty będziesz miał. Ja, pieniążki. Okej, idziemy do... What? Dawaj te pieniądze. Idziemy do warsztatu sprzedawać schematy. Czy do sklepu. O, ale najpierw sobie zapiszemy. Jest, o matko. Alright. Alright, o, kasa. Też masz coś? Dawaj. Jest sklep, okej. Zabieramy się. Schemat pobrany, ogniwo, okej, karabin pulsacyjny, bla bla bla. Nie, nie, nie. Ekwipunek. O właśnie. I to ja bym chciał sprzedać, bo to mi się nie przyda. Tak. To też chciałbym sprzedać. Tak. I reszta niech sobie ładnie zostanie. I teraz mamy tutaj co? Za 10 tysięcy jest jedno ogniwo? O cholera jasna. Nie, potrzebuję amunicji. Energia plazmowa, o właśnie, to jest to, co ja potrzebuję. Tak, tak, tak. Dużo! Dużo tego potrzebuję. Okej. Jak wygląda pulsacyjny 125. Jeszcze kupimy sobie po pulsacyjnym. Dobra, i tyle sobie zostawimy jak na razie. Dobra. Ech. Myślałem, że coś słyszałem. O, kasa. I tutaj mamy... To jest sklep, a warsztat za tymi drzwiami. No dobra. Jedziemy windą. Oh no!
Attention. This is Director Tyler.
A station-wide emergency is in effect.
Hey, Dana, there's this crazy guy that keeps contacting me. I saw him back at the hospital.
Nolan Stross. He was a patient in the project, just like you.
Yeah? Well, why was he there? What does he want?
He's a psychopath, Isaac. Stay clear of him. He murdered his own wife and child.
Okay, I'll be careful.
O. A wydawał się taki miły. A jednak nie. Alright, gdzie jest warsztat? W tamtą stronę. <coughs> Przepraszam. Log tekstowy. Nie chcę. Ty niczego nie masz? O, jest kasiorka. Świetnie. Perfect sleep. <laughs> Okej, spanie w powietrzu. Wow. Ciekawe, kiedy coś takiego wymyślą.
This is Director Titan.
Okej.
Station-wide emergency is in effect.
Nic tu nie ma.
In accordance with Titan Station Civic Code, I declare martial.
Ludzie pouciekali.
All citizens are ordered to evacuate.
A warsztat... A! No! Warsztat, okej. Hej, kolego. Co to jest? Znowu log tekstowy. Nie chcę. Co to jest? O! Hakujemy, dobra. Ciach. Ciach. I pa! Come on, otwieraj. Oh yeah. Kolejna winda. Świetnie. Let's go.
Dana, I thought you were routing me to residential. This looks like a unitology recruitment center. Am I still on track?
Yes. There's an old maintenance access point in there that'll take you through the waste disposal system and into the Cassini Towers. Stay sharp.
Okej. Halo? Okej, dalej idę w dobrą stronę do warsztatu. Ale... Czy w takim razie cel... Stacja zapisu, okej. Cel także jest w tą stronę, więc... Ło, cały 1000! Więc pójdziemy sobie... A! O! Fuck! Co ja zrobiłem? Oh man! No! No! A! Znowu ufoki! Shit. Spierdzielać. Oh. Nienawidzę ufoków. Oh, fucking shit. Ja. Dzień dobry. Nic tutaj nie ma dla mnie. No. Co to było?
O, dzień dobry. Aha. Energia plazmowa. Super. Okej, tu zamknąłem. Tu mamy kolejny 1000. I gdzie mam iść teraz? A, tutaj mam coś zrobić, okej. Kolejne hakowanie. A, tunel, okej. To jest to, co ja uwielbiam. Oh yeah. Gdzie ja teraz wyszedłem? What the fuck? Nie podoba mi się to. Ciebie wolę rozwalić już. What the... Kto to jest?
Okay. Whoever sees this, listen up. You can use kinesis to pull blades off dead ones and shoot it back at them. Watch. Watch. I've stayed alive 3 hours using this trick. You see? Just shoot it back at them. I'm gonna bleed out soon. I got clipped pretty bad earlier. So I hope this helps you out. Whoever you are.
Fajnie. Jak się używało? O, właśnie.
Okay. Whoever sees this, you can use kinesis to pull blades.
W takim razie dawaj mi to. Wow! Dobre. Mam iść tam, a tutaj co jest? Zgniatarka do śmieci. Nie, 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 nie chcę tędy iść. Do widzenia. Chrzanie zgniatarkę do śmieci. Nie sądzę, by to było bezpieczne miejsce. O, zmarnowałem stazę.
O! Czy to jest ta zgniatarka? Ja tam będę musiał iść. No, zarąbiście. Zapisik. O, jak najbardziej. Rzecz wskazana. I warsztat! Oh yeah! Nareszcie. Czy mam jakieś... Tak, mam jeden węzeł. Nawet dwa! O, super! Karabin pulsacyjny. No. Może rig? Trochę tlenu. Nie, tutaj sobie zrobimy, okej. Ciężki karabin stykowy. Prędkość nitownicy. <laughs> Okej, nitownica też jest fajna, podoba mi się. Więc sobie troszeczkę ją ulepszymy. Okej. O, mamy jeszcze szafkę. A w niej kasa. Zamknięcie.
Diagnostic mode initiated for waste compression chamber 752. Compressor piston offline. It is now safe to enter the chamber.
Aha.
Authorized personnel only.
Świetnie, ale mam jakieś dziwne wrażenie, że ta zgniatarka... Oh, fucking... A! God damn! Oh fuck. Oleni. A BOOM! Coś jeszcze? Okej, kończąc moją poprzednią myśl, mam nieodparte wrażenie, że ta zgniatarka dalej będzie funkcjonować.
Entering zero gravity.
O, stan nieważkości! Jej! Altem. No dobra. Wow! Holy shit. To coś nowego. Mogę latać! Ho, ho! Fajnie! Holy shit. Goń się, leszczu. A weźmiemy sobie to. To też. Nity. <gasps> Węzeł! Oh yeah! Dawaj. Znaczy ogniwo, sorry. Yeah! Lecimy dalej. Tu nic nie ma. Na dole.
Czekaj, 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 czekaj. Tutaj stąd przyszedłem. Tak. Dobra, to teraz muszę lecieć tam. Wow, nawet mam turbo. Yeah. Podoba mi się to. No otwieraj. No otwieraj. No przecież wylądowałem, o co ci chodzi? Otwieraj to, ale już. Ah. Okej, co tu mam zrobić? System sanitarny. Co? Odmawia połączenia? Dlaczego? Aktywować. Okej. Coś... Wow. What the fuck? Co to było? Nie Nie chcę do warsztatu. Do celu. Proszę mnie poprowadzić. Czy ja mam teraz... Tak, mam tam polecieć. Do tej turbiny? Powariowaliście? Au. What the... Ah! Shit. Z? Aby co? What the... Okej. Chyba tu... A! To tutaj? Nie. O. Tu chyba mogę lecieć. Tak! Oh fuck. Dobra. To jest dobra droga chyba. Co to za dźwięki? Jezu, to mój cień, matko boska. O, czemu musiało zgasnąć światło? Halo?
Goń się. Fuck! Przestań! Oh. Okej. Nie ma prądu, ale...
Power malfunction. Please replace the power unit to use the elevator.
Gdzie? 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 What the fuck? Albo otworzyć zamek. Nie, dobra, najpierw muszę to gdzieś zanieść, ale... A, tutaj, Jezus Maria. Ślepy! Oh yeah! Mamy prąd. Zarąbiście. Teraz mogę wejść tutaj. Dawaj, wchodzimy. Na pewno będzie coś przydatnego. Oh yeah! Ale kasiorki! Złoty półprzewodnik, świetnie! Oh yeah! Normalnie kopalnia skarbów. Nie stać mnie na apteczkę? Nie. Mogę użyć? Nie mogę użyć, więc muszę jedną wywalić chyba. I tak też zrobię. Upuść. No! Oh yeah! I teraz mogę iść. A nie, dobra. Chciałem wziąć ten pazur jednego potwora, ale to raczej nie będzie praktyczne, bo nie będę miał światła wtedy. Chyba. Chociaż może. Nie wiem. Zaraz wypróbuję to. Come on. Myślałem, że coś widziałem. Okej, kolejne ogniwko do kolekcji. Zadanie zakończone. What? Oh shit. Oh fuck! Nie, tylko nie wy! Błagam! Och, jak ja was nie znoszę. A! Uhuhu! Gdzie? A, spieprzaj! Fuck. Okej, czas przeładować. Co to jest? No, o, god damn it. Leżeć było! Boing.
Okej. Co tu się stało? Czemu tu jest pełno świec i jakaś dziwna muzyka i szepty co chwilę? No. What? Co tu robi znak? O, fuck. Najpierw przejdę się tutaj. O, fuck. O, kolejna wizja. Wiedziałem.
I'm afraid, Isaac. I don't want to die. But it's the only way out.
You're not Nicole. Nicole's dead. You're not really here.
Wow. Huh. Fuck. Misiu i tysiączek. Pięknie. Kto spuścił wodę? A, automatyczne. <laughs> Super. Wow. Piękna technologia. Tylko my też już to mamy. Hello! Tu idę do celu, ale mogę jeszcze tutaj pozwiedzać. Coś tu jest? Staza! Oh yeah! Wow! Oh shit. Shit. Nie podoba mi się to ani trochę. Okej, lecę do tej windy. Nie, to nie winda. To po prostu brama.
Dana, Titan soldiers have found me. They're tracking me in some sort of gunship.
You're almost here. Hurry.
Wow. No. Nie strzelajcie. Otwieraj. Hej, kolego! Uuu, yeah! Boing. O, nie mam już miejsca na nity. Czemu to się... Okej, nieważne. Dawaj! To mi się przyda. A jednak mam światło, okej. Tylko, a, tu jest winda, dobra. Wii! Okej, czuję, że tam coś się stanie, więc zakończę tutaj ten odcinek przed zjazdem na dół. Bo to mi wygląda na jakąś kolejną walkę z jakimś dużym bossem. Także dzięki za dzisiaj, komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, jeżeli macie ochotę dalej mnie oglądać. I widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie. No, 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 ała! Ała, ała, ała.
Ała, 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 przepraszam, przepraszam! Pierdzie, o fuck! Chyba. To! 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 O! O!